Witam Was serdecznie, tutaj Kotwicz. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team 14 i dzisiaj zagramy sobie meczyk ligowy. Widzimy, że jestem już w 9. lidze. Pozostało 6 meczy, mam 6 punktów. Może uda nam się zdobyć kolejne mistrzostwo. Mamy 2 ukończone sezony i 2 zdobyte tytuły. No. To zagramy sobie. Ej, ale ja nie chciałem bilansu. Bilans mam 2-2. Jak na razie. Bieżący sezon, nie bieżący. Następny mecz. Następny. Dawaj od razu przeciwnika. Jedziemy z koksem. Jedziemy z koksem. <clears throat> No, mamy jakiegoś przeciwnika. No, startujemy. Mandat de Art. Co on tu ma ciekawego? Nic ciekawego. Co nie znaczy, że jest zły. Startujemy! Nic z tych rzeczy, gościu. Kel! Kel, Kel, Aubameyang! I Mandzukic! Gol! 1-0, piąta minuta, Mandzukic. Nie, tak, nie tego się spodziewałeś, gościu. Zajebał z główki jak haka w kartony. O, trochę za wcześnie, ale może coś z tego będzie. Mamy, przechwytujemy, Kel, Kel. Zabawił się. Dośrodkowanie. Ło, ale jakby to wyszło, to chus by to strzelił, jednak nie, ale nie weszło. No. Znajdzie w dobrym miejscu. Ale zapierdala, ale zapierdala. Kurwa, nakarmił nim. Nakarmił go dobrze. Kiełbasę mu dał.
Jest! Aubameyang! Dawaj fikoła tutaj. No, kontra się szykuje. Wiedziałem, że tak poda. A spokojnie, spokojnie. Chuj, Weidenfeller nie obronił Rondon. Rondon czy Rondon? Nie wiem, jak to się czyta. Strzelił bramkę na 2-1 w 37 minucie. <clears throat> O hu, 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 nie! Co ja odjebałem? Mój błąd, mój błąd. Nic, trzeba się zrewanżować. Co to za błąd? Co to był? Hummels i Subotić, kurwa. Dobra, odrobimy w drugiej. Jak tam się spociły nogusy moje, czy nie? Uuu, spociły się. Mandżukić, Kel, Schmelzer. Dobra, gramy dalej. Nie zmieniam ich. Muszę teraz odrobić to, co spierdolili. Zjebałem to. Spalony! Spalony! Kurwa, spalony tam był. Specjalnie jeszcze wychodziłem obrońcą do przodu. Co to ma być, kurwa? <clears throat> Obok bramki. Który to strzelał? Ale może teraz? Dawaj, dawaj, dawaj! Ja. No patrz, nie? Będzie... I będzie moja wina. Moja kurwa wina.
Moja bardzo wielka.
A się dałem zrobić. Dałem się zrobić jak dziecko. Ja pierdolę! Wybij to, kurwa. Jest, kurwa! Jest!
Biegnij, kurwa! Piszek! Nie zawiedź mnie! Jest! Mandzukic, kurwa! 4-2! Z Kotwiczem się nie zadziera. Ja pierdolę! Kurwa! Oddawaj tą piłkę! Nie, kurwa! Chuj, 4-3. Nie, 4-4, ja pierdolę. Wyrównał chuj jebany. Zjebałem. Co to było? W takim momencie, kurwa. O, chuj tu chodzi. Dawaj, gościu. <coughs> No, nie graj na czas, idioto. Dawaj, dawaj. On ma awka? Chuj, trudno. Miał awka, to miał, no. <laughs> Trzeba wykorzystywać takie sytuacje. 5, <laughs> ja pierdolę. 5-4 maczek. Że też awka złapał w takim momencie. Głupi ma zawsze szczęście, nie? Czy ja? O, fuck your life. No, dawaj, gościu. No, koniec. Udało się wygrać. Co prawda fartownie po fartownie, ale się wygrało. Emocjonujący mecz. Takiego meczu nigdy jeszcze nie grałem, nie? Uuu, dobra. Mamy 5-4 dla nas. 3 punkty. Mamy 9 punktów. Brakuje nam do awansu jednego punktu, ale my idziemy oczywiście po co? Po mistrzostwo. Po mistrzostwo lecimy. No. To dzięki wam za oglądanie i do następnego.